Żeby przyjść do Tarnowskiego Teatru, który, jak widzicie, nie tylko, jak Państwo, zajmuje się teatrem, wystawianiem spektakli, przedstawień i produkcją kolejnych premier, ale też mamy na tyle dużą swoją bazę lokalową, że jesteśmy w stanie pomagać innym twórcom, których jest wokół przecież mnóstwo. Dlatego tutaj cyklicznie odbywają się kolejne wystawy i dzisiaj mamy do czynienia właśnie z takowym wernisażem trójki artystów, panów dwóch Waldemarów, Żuchnickiego i Kozuba oraz pana Michała Poręby. Cieszę się, że panowie znaleźli tutaj przyjazny dach Tarnowskiego Teatru i wybrali go, żeby pokazać swoje prace. Myślę, że wiele osób tutaj zobaczy. Ja zachęcam, żeby przekazywać te informacje o tej wystawie także swoim znajomym, jak państwo jesteście tutaj, zaprosić. Można przyjść codziennie między godziną 9 a 22, bo teatr jest w tych godzinach po prostu otwarty i bez problemu można obejrzeć. Ja gratuluję twórcom, bo te prace znakomicie ożywiają nasze foyer. I oddaję głos spiritus movens tego przedsięwzięcia, czyli panu Michałowi. Zapraszam.
Dobry wieczór Państwu. Troszkę muszę obniżyć, bo to. Bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi, który tutaj nam umożliwił zaprezentowanie tych naszych prac. Zresztą z Tarnowskim Teatrem współpracujemy już od wielu, wielu lat i zawsze ta nasza współpraca jest owocna, bo ja mówię, że to jest chyba najlepsze miejsce galeryjne w Tarnowie, bo jest to przestrzeń piękna, jest to przestrzeń, gdzie mamy dużo odejścia od obrazów i jak gdyby ta przestrzeń jest jeszcze większa, dlatego też jest to miejsce bardzo piękne. Spiritus Movens to może nie jestem, bo Spiritus Movens to jest mój kolega tutaj, <laughs> Waldemar Kozub, który całą tą imprezę wymyślił, zaproponował, no i zrealizował. Dlatego też jestem mu bardzo wdzięczny za to, że nas jak gdyby tutaj uruchomił do tego, żebyśmy w jakiś sposób tutaj działali. My znamy się już od wielu lat, jeździmy na różne plenery malarskie, przedstawiamy swoje prace w różnych miejscach. I kolor, tutaj jak Państwo zauważyliście, 3 razy kolor. To jest nazwa tej naszej wystawy. Chodzi o to, że 3 razy kolor. 3. 3, <laughs> każdy z tych trzech jest jeden, czyli każdy jest inny. Ale w tym wszystkim jest kolor. I my jesteśmy, no każdy jest inny, ale gdzieś Ten kolor nas jakoś inspiruje i to nas łączy tutaj w tej wystawie. Zresztą no, myślę, że to jest widoczne i właśnie w tym miejscu możemy to oglądać. Zapraszam właśnie głównego reżysera tej wystawy do przedstawienia kilku słów.
Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, no, rzeczywiście był taki moment, w którym wymyśliliśmy, właściwie tak przerzucił piłeczkę na mnie Michał Poręba, ale prawdę mówiąc, to siedzieliśmy u mnie w domu i razem to wymyśliliśmy. Także niech tutaj nie mówi, że ja głównie, bo razem to wymyśliliśmy i dołączyliśmy naszego kolegę Waldemara Żuchnickiego, który pochodzi stąd, tymczasem mieszka w Toruniu, ale tu kończył liceum plastyczne, tu często bywa i myślę, że tym razem też chętnie przyjechał w to miejsce, gdzie ta wystawa jakby rusza, startuje, bo wystawa pojawi się już w listopadzie w Busku Zdroju, w Galerii Zielonej. Następnie przejedzie do Sandomierza, do Galerii BWA w Sandomierzu i to będzie już w styczniu, na luty. A następnie przejedzie do Końskich, do Galerii Atut, w naszej zaprzyjaźnionej galerii, gdzie skończy bieg. Mówię tak troszkę podróżniczym językiem, ale rzeczywiście no, ta wystawa będzie peregrynować, w związku z tym no, będzie gdzieś jeździć, przemieszczać się. Trzy razy kolor, ale głównie tutaj chodzi o to, że my trzej posługujemy się taką rozpiętością kolorystyczną, która głównie jest to barwa czysta. Czysta barwa, nie w sensie brudzenia barw, tylko jak wiemy, że barwy czyste to jest 6 barw właściwie, na których się wszystko właściwie opiera. To są barwy podstawowe i pochodne. I my głównie czerpiemy jakby z tych barw sześciu. Staramy się, żeby te barwy one głównie i szczególnie zaistniały w naszych obrazach. Odwołujemy się, jak tutaj napisałem parę słów do tego katalożku, do wstępu, odwołujemy się do koloryzmu polskiego. W pewnym sensie się odwołujemy do koloryzmu polskiego, bo ta styczna jest bardzo bliska. Możemy powiedzieć o malarstwie włoskim XV-XVI wiecznym też. Możemy powiedzieć o impresjonizmie, ekspresjonizmie, czy o ekspresji abstrakcyjnej, ekspresjonizmie abstrakcyjnym. I tak możemy dalej, ale tam głównie twórcy posługiwali się właśnie kolorem czystym. I stąd jakby to nasze spostrzeżenie i przypatrywanie się właśnie koloryzmowi polskiemu, bo tak to jest, że my nic się nie dzieje bez powodu. Jesteśmy blisko Krakowa, tu wszystko się jakby zaczynało, ten koloryzm polski się zaczynał w Krakowie od Pankiewicza przecież. Potem troszeczkę w Paryżu, tam gdzie była szkoła paryska, prawda? Potem powrót do Polski, jakby kontynuacja. A my jesteśmy w jakimś sensie kontynuatorami tej spuścizny właśnie krakowskiej. A Kraków to przecież tak bliziutko Tarnowa, że ja myślę, że w dobrym miejscu ma początek ta wystawa. Proszę Państwa, jesteśmy różni, owszem, stylistycznie jesteśmy różni, jak widać tu na tej wystawie, ale ten łącznik kolorystyczny zawsze będzie. Co nas jeszcze łączy? Łączy nas przyjaźń, łączy nas to, że co jakiś czas się spotykamy. Łączy nas na przykład to, że ja z Waldemarem studiowałem w Toruniu. No i może jeszcze parę rzeczy nas łączy, ale myślę, że głównie łączy nas sztuka, zamiłowanie, to zatracanie się w malarstwie. Mamy już trochę lat, ale mimo wszystko trwamy i pracujemy. Myślę, że dalej tak będzie. I myślę, że to nie jest nasza ostatnia w Tarnowie. W bardzo ładnym mieście, chętnie tu przyjeżdżam. Dziękuję Państwu i życzę dobrego odbioru.
Ja chciałem podziękować moim dwóm kolegom, że pamiętali o mnie i zaprosili mnie do wspólnej wystawy. Dziękuję też Państwu za przybycie, bo muszę powiedzieć, że bardzo dobrze się czuję w Tarnowie, jak przyjeżdżam i trochę mi go brakuje, więc staram się być raz, dwa razy w roku i to tyle mogę powiedzieć. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać pana Zoltana Hegedusza, który przyjechał z Węgier, z Tokaju na moją wystawę.